Brzeziny to wieś położona w najmniejszej gminie województwa lubelskiego, gminie Bełżec. Kilka lat temu mieszkańcy Brzezin wraz z przyjaciółmi założyli stowarzyszenie o nazwie Ocalić od Zapomnienia, którego celem jest upamiętnianie osób, wydarzeń i miejsc pamięci związanych z historią regionu. Wówczas powstała zagroda edukacyjna pod nazwą Przystanek Kobos i mini muzeum wsi polskiej, w którym możemy zobaczyć setki niezwykłych eksponatów. Są to dawne przedmioty codziennego użytku, wyposażenie warsztatów, narzędzia rolnicze, przedmioty związane z gospodarstwem domowym oraz pamiątki rodzinne. Na zewnątrz możemy podziwiać drewniane rzeźby nawiązujące do mieszkańców regionu, żołnierzy podziemia niepodległościowego Armii Krajowej, broniących tych ziem najpierw przed okupacją niemiecką, później przed atakami Ukraińskiej Powstańczej Armii, by w końcu swojej działalności stawiać czynny opór sowietyzacji Polski w strukturach Wolność i Niezawisłość. Szczególna uwaga poświęcona została majorowi Stefanowi Kobosowi, pseudonim Wrzos, który był dowódcą jednego z plutonów kompanii „Narol” w ramach obwodu Tomaszów Lubelski. Jego pluton działał na terenie Brzezin, broniąc mieszkańców przed zagrożeniami ze strony każdego z agresorów, jacy przewinęli się przez te tereny w czasie wojny i okupacji. W Brzezinach znajduje się ścieżka edukacyjna poświęcona wydarzeniom z tamtego okresu. Na ścianach starych drewnianych budynków rozsianych po całych Brzezinach stworzono niezwykłe malowidła przedstawiające osoby związane z działalnością Armii Krajowej na tych ziemiach, a także tablice opisujące wydarzenia i biogramy mieszkańców. Odwiedzając Brzeziny, możemy poznać niezwykle ważny wycinek historii tego regionu. Na podkreślenie zasługuje też to, że wszystkie działania miały charakter oddolny, a ich inicjatorami są mieszkańcy miejscowości i pasjonaci historii, często będący potomkami osób zaangażowanych w działania konspiracyjne.